Hejo, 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 przed Wami takie miciu, miciu, puciu, puciu. <laughs> Maciupeńka książeczka. Mamy taką prawdziwą igiełkę w stogu siana. Książeczka jest autorstwa pani Małgorzaty Kulczyk i premierę miała dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli widzicie taki malutki, piękny, cudowny znaczek, to oczywiście czekajcie na ciąg dalszy. <laughs> Słuchajcie, chociaż książka naprawdę króciutka, to powiem Wam, że bardzo mi się podobała, bo, e, no, niosła za sobą pewne przesłanie. Niby działy się tutaj rzeczy takie trochę niemożliwe, no bo jednak nasza diwa w pewien sposób trafiła do miejsca, gdzie raczej wszyscy chyba idą po śmierci. To jednak tam zaczęła zwiedzać czyściec, w którym powinna, no w sumie powinna pozostać, ale no była zbyt bardzo ciekawa, y, tych innych okolic, że tak powiem, i zaczęła zwiedzać niebo, a później piekło. I tak, no była bardzo pyszną osobą, no i do końca twierdziła, że no przecież ona nie ma żadnych złych uczynków na koncie, jest diwą, więc, y, cokolwiek nie zrobi, no to przecież jest piękne, tak? Bardzo ucieszył ją tutaj fakt, że osoby po drugiej stronie doskonale ją znały. Oj, była z tego powodu bardzo, bardzo dumna. Nawet miała zrobić im pewne przedstawienie, no ale co poradzić na to, kiedy akurat w tym momencie jej się nie chciało. Na domiar złego nie mogła się zdecydować, gdzie powinna przebywać, bo no jakoś tak żadne warunki, jakie jej przedstawili, w ogóle nie pasowały. No, w końcu bicie, bycie diwą do czego się zobowiązywało, więc miała prawo mieć swoje fochy. Oczywiście od razu nie mogła się na nic zdecydować, gdyż to no, źle by o niej świadczyło. Ona musiała po prostu, e, tak trochę to odczekać, trochę pomarudzić, no bo wiecie, no, no była jednak kimś, tak? I na swojej drodze spotykała różne osoby, które tak jak ona, e, no oczywiście były niewinne, tak? Jednak jak sądzicie, jaką drogę obrała? No i dokąd ją to wszystko zaprowadziło? Wiecie, książka podkreśla, że no nie znamy dnia ani godziny, kiedy coś nagle się stanie i znajdziemy się w punkcie bez wyjścia. To, jak żyjemy na ziemi, ma bardzo w-, duży wpływ na to, co się z nami stanie właśnie później. Podobały mi się tutaj sarkazmy i ukazanie tego świata właśnie po drugiej stronie. Najbardziej jednak utkwiło mi w głowie stwierdzenie, że mm, ludzie są bardzo pomysłową cywilizacją. Mamy na tyle dobrze rozwinięte mózgi, aby właśnie móc spełniać to, na co mamy ochotę. Wystarczy, że nam coś przyjdzie do głowy, a będziemy te myśli kontynuowali i będziemy dążyć do ich spełnienia, aż w końcu natrafimy na to, co było naszym pragnieniem. Pozycja nawet nam zalecała, żeby zamiast, e, samemu we wszystko wierzyć, może wpierw upewnić się, czy to jest prawda, a nie dalej gdzieś tam nieść tą kłamliwą pogłoskę. Mamy mądrą książeczkę z przesłaniem, gdzie każdy znajdzie dla siebie coś, co go zainteresuje. Idealna dla osób, którzy, mm, no nieczęsto robią sobie rachunek sumienia, I można powiedzieć, że no porusza te kwestie religijne, gdzie jest właśnie niebo, piekło, czyściec, więc jeżeli nie jesteś osobą wierzącą, to podejrzewam, że książka Ci się nie spodoba. Ale jeżeli jesteś osobą wierzącą i niekoniecznie tu jest nawet określone, w co wierzysz, to z pewnością ta pozycja przypadnie Ci do gustu. A jeżeli chcesz, żeby Ci przypadła do gustu, to właśnie w tym momencie możesz się zgłosić, napisać biorę udział w konkursie i oczywiście, który dzisiaj jest, dzisiaj jest drugiego listopada, więc powiedzmy do piętnastego listopada będzie trwało na moim kanale właśnie rozdanie tej książeczki. Mówię, to, że nieraz ktoś jest, ktoś jest, książeczka jest cienka, wcale nie oznacza, że jest zła. Ale mówię, porusza kwestie religijne, więc jeżeli macie ochotę ją przeczytać, zgłoście się w komentarzu, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to przemińcie sobie na inne filmiki. I mi się w każdym razie bardzo podobała, bo naprawdę no, sprawiła, że tak jakby mogłam sobie przemyśleć, co by było, gdybym ja tam trafiła, jakbym się tam zachowywała, jak tam ludzie do niej podchodzili. Wiecie, no to jest tylko książka, ktoś to wymyślił, także no, możemy mieć różne domysły, ale właśnie za pośrednictwem takich książek człowiek może się pozastanawiać, co zrobił dobrze na ziemi, czy faktycznie w niebie by go tam chcieli. Ja tam nie będę może mówiła, gdzie by akurat mnie chcieli, <laughs> albo gdzie bym ja chciała być, ale powiem Wam, że no, no fajnie mi się ją przeczytało, dlatego objęłam ją patronatem, bo no, lubię czasami czytać książeczki religijne. Teraz w ogóle do mnie też przyszła taka fajna, również z patronatu, także czekajcie, czekajcie, nie wiadomo. A uwierzcie mi, że wydawnictwo alternatywne ma bardzo duży zasób wspaniałych lektur. <laughs> Żegnam się z Wami, do usłyszenia, pa pa!